Witam Was serdecznie, kolejne łopatowanie za parę godzin, bo zimę mamy w pełni. I dzisiaj chciałbym powiedzieć o dofinansowaniach do ogrzewania. Z tego, co dzwoniłem i doczytuję się, to te zmiany już były trzykrotnie zmieniane, jeśli chodzi o źródła paliw stałych. Pamiętam, że na początku to było, że każda rodzina przysługuje trzy tysiące, później to zmienili na cały domek jednorodzinny albo coś takiego. No i obecnie z tego, co możemy powyczytywać, bo w tych artykułach też to się różnie zmienia, ale przeczytam Wam taki jeden, że trzy tysiące złotych jest głównym źródłem ogrzewania jest kocioł na paliwo stałe, na pelet, drewno albo inny rodzaj biomasy. Później macie dwa tysiące złotych, gdy głównym źródłem ogrzewania jest kocioł olejowy. tysiąc złotych w przypadku, gdy głównym źródłem ciepła jest kocioł na paliwo stałe, kominek, koza, ogrzewacz powietrza, trzon kuchenny yy, albo piecyk kaflowy. Dziwny, bo przecież nie wiem, jaka to jest różnica między tym pierwszym a drugim. Może ktoś mi wyjaśni. I później jest pięćset złotych, jeśli głównym źródłem ciepła jest kocioł gazowy. Ale w niektórych artykułach widziałem tysiąc. No i tak mówi kumpel, kurde, weź sobie podzwoń, też robiłeś tą pompę ciepła, może też, bo niekiedy coś mi się obiło, że na pompę ciepła też jest jakieś dofinansowanie. I w mojej gminie owszem jest, tylko jest jeden warunek, nie możecie mieć fotowoltaiki, a wydaje mi się, że większość ludzi, chociaż pozdrawiam Dream Media, on chyba nie ma właśnie paneli, dużo ludzi było zrażonych do paneli i też nie, nie, nie robiło tego, to właśnie dla oni mogą skorzystać. Chyba tysiąc sto złotych jest, tak mi się wydaje, ale musicie do, do waszych gmin podzwonić. I jak nie macie fotowoltaiki, to możecie składać, ale pani powiedziała, że tak jak do tych pierwszych dotacji trzy razy to już się zmieniało, to zobaczymy w tym roku, może, może się już nie zmieni, ale zobaczymy, jak to będzie w następnym roku. A co wy właśnie o tym myślicie? Pod jednym względem mamy zapas tej energii, płacimy mniejsze rachunki, ale wiadomo, to były nasze oszczędności. Tylko też można się bronić tak, że takie dotacje powinny być dla, tak, że tak powiem, najbiedniejszych czy najbardziej ubogich. A jeśli kogoś było stać na fotowoltaikę i pompę ciepła, to myślę, że se powinniśmy dać radę. No nie wiem, takie logiczne myślenie. Z drugiej strony ktoś może powiedzieć, że to niesprawiedliwość, bo mamy różne źródła energii i każdy powinien dostać jakieś tam wsparcie. Nie wiem, co wy myślicie. Napiszcie w S M S, nie w S M S-ach, kurczę, w komentarzach. I trzymajcie się do następnego filmiku.